Były dobre wyścigi, ale też były słabe wyścigi, e, więc takich, z takich wyścigów nie jestem zadowolony i chciałbym uniknąć tego. Dzisiaj tak samo e, gdzieś te dwa ostatnie wyścigi można było trochę lepiej może rozegrać pierwszy łuk, trochę, trochę inaczej pojechać, e, ale cieszę się z pięciu takich dobrych, dobrych startów i e, no muszę jeszcze pracować po prostu nad kwestią rozgrywania może trochę em, lepiej tego pierwszego łuku, bo on jest kluczowy często i, e, i później już e, wiadomo, no już jakby trochę e, e, no na przodzie stawki inaczej się jedzie niż, niż z tyłu, więc, e, więc no będę się starał po prostu wyeliminować, żeby było równo e, przez e, całe zawody i, i punktować e, no, na dobrych pozycjach.
Ja o drugą część zawodów chciałem zapytać, bo w pierwszej fazie to Grzegorz Zengota tu fruwał na smoczyku, a później zero i, i w tych nominowanych troszkę już też słabiej.
No właśnie mam kłopot trochę, bo już z Częstochową e, w pewnym sensie było, można powiedzieć, podobnie. E, dzisiaj już były trzy wyścigi całkiem równe i udane. E, mam nadzieję, że następnym razem będą już cztery i tak konsekwentnie będę dokładał. E, a te nieudane nie będą takie całkowicie <laughs> nieudane, tylko jeżeli już, no to na drugiej, trzeciej pozycji, e, żeby było w miarę, e, w miarę równo. No chciałoby się, żeby pięć wyścigów zapisać równych i najlepiej wpisać komplet, no ale mamy Ekstraligę, no nie jest łatwo zwyciężać w tych wyścigach, bo każdy gryzie tor jak tylko może i najlepiej potrafi, więc mały błąd często eliminuje gdzieś tam i no i, i trzeba no te błędy, tak jak mówię, no pracować nad nimi, eliminować, wyciągać wnioski i, i ich nie powielać.
Czy aura, i, która się zmieniła diametralnie w ostatnich dniach w Polsce, bo choćby z Częstochową jechaliście w zupełnie innej pogodzie, miała dzisiaj jakiekolwiek znaczenie na, na to, jak wy się prezentowaliście?
Wiedzieliśmy doskonale, że dzisiaj będziemy jechać w takich warunkach pogodowych o takiej porze, więc od tygodnia albo i dalej, no tak naprawdę pracowaliśmy nad tym, żeby do tego dobrze się przygotować. No ale Zielonogórzanie dobrze odczytali te warunki nasze torowe od początku, zastosowali w miarę dobre już ustawienia i, i nie było łatwo, bo, bo trzymali cały czas nas się równo, nie mogliśmy odskoczyć nawet na na dwa punkty i tej przewagi budować, nie mogliśmy wywierać tej presji, bo jednak e, e, no, oni dobrze czytali e, ten tor, e, dobrymi liniami jechali e, i, i stąd było tak ciężko. No już e, myślę, że ta druga część zawodów, można mm, powiedzieć, że ten remis jest całkiem dobrym wynikiem dla nas, ale, ale nie zadowalamy się tym w żaden sposób, bo chcieliśmy dzisiaj zwyciężyć, wygrać, a to się nie udało, więc jest spory niedosyt tak naprawdę po tych zawodach w naszych szeregach.